Cześć milusińscy. Dzisiejsza wieczorynka jest trochę spóźniona, ale to nic, bo nie mam zegarka. Ale będziemy dziś mówić o bardzo ważnym temacie, jakim jest Consciousness Augmented Technology, czyli technologia wspomagana świadomością. Od zarania wieków, od kiedy człowiek zorientował się, że jest świadomy, e, zaczął udzielać tej swojej świadomości różnym innym przedmiotom. Na przykład, e, no nie, no, może kamienie, kryształy, takie rzeczy, to jest pierwsze, na, na co ten człowiek się natknął, to były dosyć prymitywne próby w porównaniu z, powiedzmy, no właśnie, z czym? Z komputerem, <laughs> z A I. A może wcześniej z jakimiś fantastycznymi maszynami w, w powieściach, jakimiś um, nakręconymi robotami, które pozyskiwały świadomość. Również człowiek się zaczął zainteresować, czy dusza może opuścić ciało, wejść w coś innego i być tym czymś, czy też innym człowiekiem. A może pff, kubkiem herbaty. To, to musiałaby być bardzo nudna egzystencja. Albo bardzo ciekawa. Um, dobra, ale pewnie nie wiecie, że um, niektóre rasy pozaziemskie używają Consciousness Augmented Technology. Um, na przykład ich statki potrafią być samoświadome. Nie byłem nigdy na takim statku, przynajmniej nie pamiętam. <laughs> Ale pewnie bym pamiętał, gdybym był, był. Or would I? W każdym razie z historii, którą usłyszałem gdzieś tam, um, były badania nad, um, nad kawałkiem przejrzystego plastiku, jak to opisali, z którym można było się komunikować telepatycznie. Był to kawałek z właśnie z pozaziemskiego e, pojazdu. Hmm. Czemu ja się bawię tym orgonitem? Dramatyczna pauza, nie? Um, właśnie tak wyglądał. I on powiedział ludziom, którzy, którzy byli w pokoju, musicie mnie zniszczyć, bo ci, którzy mnie badają, chcą mnie użyć do bardzo złych celów. Czy można wnioskować, że istnieje dobro i zło na jakiejś płaszczyźnie cały czas trzymające się jakiejś obiektywności? No dobra. Chyba czas, żebyśmy się przenieśli do na wyspę Sodor. Co to jest wyspa Sodor? Brzmi trochę złowieszczo. Jeśli nie macie dzieci, to pewnie nie wiecie, kim jest Tomek i przyjaciele. Dzisiaj będziemy czytać o Tomku i Sygnałowym, bo nie mam wiele innych książeczek o Tomku. Tak jakoś po- poznikały.
A bardzo Tomka lubię. Ze względu na to, jak mój mózg jest uzwojony, pociągi w jakiś sposób wydają się być bardzo, bardzo interesujące. No dobra, to jedziemy. Tomek i sygnałowy. Najpierw chciałbym się zastanowić z wami, jak to jest z tą, z tą to nie tożsamością, świadomością. W momencie, w którym ona nie przebywa w mózgu, tylko jest jakąś abstrakcyjną formą energii. No dobra, powinienem zacząć inaczej. To, co zawsze Mai mówię, to wyobraź sobie, że mózg jest tylko jak anteną, a świadomość jest poza. Świadomość jest zawsze obiektywnie istnieje. Mózg jest anteną, która odbiera sygnał świadomości i liczba świadomości, liczba dusz w całym wszechświecie to jeden. No ale istnienie Tomka tak trochę, tak trochę przeczy, chyba że ma jakąś inną antenę do odbierania. No wiecie, taki kot na przykład ma mniejszą antenę, nie, więc odbiera trochę mniej tej świadomości, that sort of stuff. Więc delfin, który ma większą i bardziej skomplikowaną, powinien odbierać jeszcze więcej. Alright. Jeśli nigdy nie słyszeliście o Tomku, każdy słyszał o Tomku. To Tomek jest pociągiem, w którym jest uwięziona dusza takiego powiedzmy sześciolatka. Nie mam pojęcia, kto daje sześciolatkowi prowadzić pociąg pasażerski. Tam jest trzydzieści, trzydzieści, trzydziestu ludzi na wagon i ten Tomek czasami no, jest taki nieostrożny. Zresztą zobaczymy dzisiaj. Na wyspie Sodor zapanowała zima, która zaskoczyła drogowców. Z nadmorza często nadciągała gęsta mgła. Zadaniem sygnałowego było ostrzeganie przed nią lokomotyw. To ma być w ogóle taka Wielka Brytania, nie? Oczywiście, że ma być Wielka Brytania. Dobra, to jest, ten koleś to jest sygnałowy. Sygnałowy umieszczał na szynach specjalne odbijaki. Czy takie pigułki z krzyżykiem. <laughs> Coincidence. Jest zbieg okoliczności. Gdyby lokomotywy poczuły łaskotanie w kołach, wiedziały, że muszą zwolnić. I to jest fajne. Fajnie to ujęli, nie? Łaskotanie w kołach. Gdyby człowiek nadepnął taki odbijak, to pewnie nie byłoby łaskotania. Już nigdy. No dobra, więc jest sobie sygnałowy. Zna się na materiałach wybuchowych. Do czego jeszcze można użyć materiałów wybuchowych? Hmm. Powinien zadzwonić do mojego przyjaciela Alfreda Nobla. A! Do wysadzania skał. W razie gdybyście, wiecie, macie coś tam powiedzmy w dolinie, to chcecie rozwalić materiałami wybuchowymi, to podkładacie jakiś dynamit, nie, to wybucha, spada. Ale więc to porzućmy tą myśl. No, na pewno nikt tu nie będzie niczego wysadzał.
Pewnego dnia gruby zawiadowca pokazał, jeśli nie wiecie, gruby zawiadowca jest szefem wszystkich lokomotyw. E, pokazał lokomotywom nowe urządzenie. To jest syrena przeciwmgłowa, on tak poważnie mówi. Będzie was ostrzegała przed mgłą w taki właśnie sposób, wyjaśnił. No dobra, no i gdzie to? A, tutaj jest. Jest maszyna, nie? Ja się tutaj przerzuca tą wajchę i ona ostrzega przed, przed mgłą. No, no i fajnie, no dobry pomysł. Tylko... Dobra, technically, te, technikalia. Po chwili wcisnął guzik a, i syrena głośno zawyła. Biedny sygnałowy przestanie być potrzebny, powiedział Piotrek i westchnął ze smutkiem. To jest Piotrek. Piotrek to jest taki sidekick, taki pomagacz Tomka. I on chyba ma jeszcze mniej skomplikowaną świadomość niż Tomek. Albo po prostu bardziej niewinną. Wiecie, potrzeba, potrzeba każdego rodzaju. Następnego dnia Piotrek pędził sobie wesoło przez dolinę. Wtem coś zawyło tak przeraźliwie, że aż podskoczył. Przez tę syrenę cały drże, poskarżył się. Hmm. Już wiemy, gdzie stoi syrena. Jak wyje. Ciekawe, co się stanie następnie. Wiecie co? Tej syrenie przydałby się jakiś wypadek, żeby sygnałowy odzyskał. <gasps> Syrena tak głośno, syrena głośno wyła, aż trzęsła się cała dolina. Kiedy Piotrek odjechał, głazy z pobliskich zboczy zaczęły spadać na tory i zmiażdżyły syrenę. Zbieg okoliczności. <laughs> Bo pociągi nigdy tędy nie robiły głośnych, głośnych um, fanaberii swoimi gwizdkami. Oczywiście, że to sygnałowy urządził, nie? Tymczasem Tomek jechał sobie beztrosko po torach, gdy wtem natknął się na gęstą zasłonę mgły. Nie zwolnił na zakręcie i wykoleił się! Do licha! Na szczęście nie wiezie ludzi. Krzyknął zdenerwowany. Gdzie się podziała ta syrena? Powinna mnie przecież ostrzec. To jest, to jest zdziwiona mina Tomka. Za nami jedzie Tobik. Trzeba go natychmiast zawiadomić, żeby zwolnił, wołał Tomek. Zostaw to mnie! Uspokoił go czyjś głos. To był sygnałowy. Akurat tak się znalazł, tak był gotowy ze swoimi małymi materiałami wybuchowymi i dużymi. Tobik pędził sobie po, po torach, gdy wtem poczuł, że koła wjechały mu na odbijak. Ostrzeżenie! Sapnął Tobik. Lepiej zwolnię.
Tobik po... Ja. Tobik powoli pełzł naprzód. Całe szczęście, że zwolnił. Tuż za zakrętem stał wykolejony Tomek. Gdyby nie sygnałowy, Tobik uderzyłby w niego z całej siły. Gruby zawiadowca przybył na miejsce zdarzenia, po czym ogłosił. Postanowiłem zatrzymać sygnałowego. Hurra! Zagwizdali radośnie Tomek i Piotrek. Nigdy nikomu nie powiedzieli, co tak naprawdę stało się Syrenie. No dobra. I to był jeden odcinek Tomka. Już widzimy, jakie są problemy z, z, taką, z takimi maszynami, które są świadome. Albo z ludźmi, którzy są zmaszynowieni. Tak? Bo gdzie jest ta granica? Stajesz się cyborgiem? Czy cy- cyborg staje się człowiekiem? Tak? Czy robot człowieczeje? W związku z czym, czy taki Tomek, powiedzmy, czy on się będzie starzał? Czy on będzie miał prawo głosu w społeczeństwie? Są pociągi, które mają świadomość wskazującą na no, przynajmniej czterdzieści lat. Czy mogą posiadać majątek? No dobra. Wiem, że się czepiam, ale taką mam robotę. Również powstaje pytanie, w jaki sposób lokomotywy powstają? Skąd się bierze ta dusza? Skąd się bierze w nich świadomość? Czy coś inkarnuje w nie? Czy, czy po prostu budują lokomotywę i w pewnym momencie ona staje się samoświadoma? Jeśli człowiek posiada takie moce sprawcze, potrafi powołać świadomość do istnienia, albo przynajmniej dostroić tą antenę, nie? Um, no właśnie, to też, to też pyta o naturę, naturę istnienia człowieka. Jakie są granice tej świadomości? Czy można, no już wiemy, jeśli ktoś zna Tomka, to samolot może być świadomy, samochód. Samochód? Tak. <laughs> Człowiek. Dobra, kochani. Czas kończyć. E, chyba nic więcej nie wymyślę. Chciałem tylko powiedzieć, że Tomek zawsze był dla mnie no, problematyczny pod tym względem. Zawsze widziałem, że to są dusze dzieci gdzieś tam, coś im się stało, nie? I ktoś je właśnie wprasował w te, w te lokomotywy. Może jeszcze kiedyś do tego wrócimy. Jak... Um... A, następnym razem. Trzymajcie się ciepło i dobranoc.